Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Kangurka Kao, runda druga. Akceptuj, lodowa jaskinia. Ostatnio tu spadliśmy i zaczynamy od slajda. Strasznie się od ścian odbijam. Okej, dobra. Trochę się domyśliłem, nie ukrywam. Du, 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 du. Tyle bumerangów to chyba nie jest mi potrzebne. Za ile? Tą beczkę? Kurde bele. A, bo ja się porozbijałem o boki, prawda? Okej, już chyba rozumiem, o co chodzi. I get the point. Miałem skoczyć, no tak, zapomniałem. Wow! Tu, du, tu, du, tu, du, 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 du. Tak, dokładnie tak. Nie walić w ściany. O, dobra, to było trochę OP, ale tylko trochę okej. Nie było takie ciężkie. A, bo to tylko beczka oberwała. Jest jakieś przejście albo coś? Nie. Więc lecimy sobie dalej. O, będą spadać dalej. Będę walił w nich bumerangami, bo to wydaje się być najlepszy sposób na walkę z nimi. Te gwiazdki znikają po czasie, czy ja je zbieram? To jest istotna kwestia. Teraz tu były dwie drogi do wzięcia. A i obie są poprawne, okej. Ale ja się tu wrócę jeszcze po te dukaciksy. Grosz do grosza trzeba zbierać. I tu będziemy iść dalej, ale najpierw idziemy w prawo, okej. Fajne są te śniegowe poziomy, znaczy wymagają mózgu, dlatego trochę... Okej, ja nie wiem jak... O, tam jest dwóch przeciwników. Ty, bo mi się bumerangi kończą.
Dawaj mi gwiazdkę. Okej, zebrałem. Daj mi też więcej bumerangów. Nie, nie, nie. Nakieruj się na niego i wal. Ju. Dobra, jeszcze raz zbierzemy sobie kryształki. O, tu jest zdrowie. Ile was tam spadło? Ile gwiazdeczek. Ciekawe, kiedy zdobędę jakąś dodatkową umiejętność. Znowu. Okej, trochę za wcześnie to się aktywowało. W ogóle nie byłem zaskoczony. Tu już byłem, ale mnie nie trafiło.
Świetnie! Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
Jaką?
Teraz atak ze skoku jest skuteczniejszy.
Okej, żebym jeszcze rozumiał, o co chodzi. Zaraz. Jak tym się sterowało? A, tym, no tak. Pyk. Kurde, to sterowanie jest dziwne strasznie. Strasznie dziwne. Dobra, powinno spaść. Halo? Coś... O nie, to było na... A to muszę zrobić na czas. Okej, ustawmy się i to zróbmy. No gdyby tym się jeszcze dało sterować, to by było tak super. No ja nie dam rady, no. Żadne nie trafiło. Dobra. No już. A. Dlaczego? Zaraz. Pyk, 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 żeby ogarnąć to sterowanie. Co jakbym... Okej. No i... Czemu to nie jest tak, jak jest zazwyczaj w grach, w których się steruje? Dobra, okej, chyba się udało. O nie, zrobiłem nie po kolei. Ale jak? Jak ja to zrobiłem nie po kolei?
Okej, dobra, powinno być git. Okej. Dobra, jest chyba do... Nie, nie jest dobrze, bo moja postać nie skacze. Ale my się tym nie przejmujemy. Dobra. Trafiło, ale nie wszystko. Okej, teraz powinno być dobrze. No dobra. Ale prawie. Dobra, powinno spaść. No i spadło, dobrze. Teraz musi nam się udać. Nie ma opcji, że nie wyjdzie. No i pyk, no i... Wywalać! Nara. Nara! Okej, wszystko jest okej. Zaraz to było... Tak, okej. A, on teraz bije obszarowo ten atak. Już rozumiem. Dobra, lecimy w górę. O, i otworzyliśmy tą bramę, okej. O nie, to jest slajd. O, bo mi średnio to chyba wychodzi. Okej. Połowy rzeczy nie zebrałem. Ale to chyba nie jest aż tak ważne. To jest ważne. Dobra, pojadę w lewo, bo coś czuję, że to jest podstęp. Chyba pojechałem dobrze. Halo. Nakieruj się na niego. Kao, wierzę w ciebie, że ci się uda. Zaraz tam była klatka, zaraz pójdę ci uwolnić, tylko... Okej, to tego się nie spodziewałem. Uhu. Halo. Zaraz ja go mogę uwolnić? Tak średnio.
Chyba nie mogę. Chociaż dobra, spróbuję może od tej strony. Nie, nie mogę go... No okej. No i skoro tak, to znaczy, że chyba nie. No i dalsza część slajdu. Świetnie. Wywalaj! Ju, ju, ju. Zaraz, czy ja jestem na początku poziomu? Czy mi się wydaje? Nie zdążyłem podskoczyć, ale... Wywalaj, nie trafiłem. Pyk. Chyba muszę na to wskoczyć. Okej. Okej, więcej dukaciksów. Okej, czy to się pode mną... To się pode mną zapada. Kocham to w grach. Chcesz uratować świat? Pokażemy ci, gdzie iść. Pierdalną strzałką. Halo? Wypłynie stąd coś jeszcze? A tu jest ta kra, po której mam płynąć. Chyba nie. Bo miałem po niej przeskoczyć. Czekaj. A nie, ona się wraca. Du, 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 du. Ale tam coś może być. Ale chyba tam dojdę zaraz. Piu. No. Faktycznie lodowa jaskinia, tam coś mogło być, ale mogło też nie być nic. No i tnąłem go, no. Dlaczego? Dlaczego? Tu była dziura, tu była dziura. Okej, to nie wygląda zbyt bezpiecznie, tam jest gwiazdka. Okej. Jakimś cudem udało mi się zebrać tą gwiazdkę. A, czyli... Zaraz, co się dzieje? Jak ja dojeżdżam do krawędzi, to też się turlam? Czy coś się stało przed chwilą?
Du, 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 du. Nara. Nara. Bumerangi są świetne. O, koniec poziomu. No i zebrałem wszystkiego, ale trudno. I wiecie co? Ten poziom był dosyć krótki, więc chyba lecę od razu następny. Szalona jazda.
Śpiesz się do kopalni kryształów. Maszynista szykuje tam transport zwierząt dla Huntera. Masz bardzo mało czasu, więc wykorzystaj snowboard.
No okej. O, zaraz. Zgaduję, że nie mogę się rozbić. O, czekaj, czekaj, czekaj. Bo ja trochę nie zdałem sobie chyba sprawy z powagi sytuacji. A chcę zbierać mamonę. Urna etricki. Ty, ale ja coś wolny jestem. A, bo ja mogę przyspieszać z W. Dobra. O, gdzie tą śmieciarką? O, ja tam miałem, to tu miałem wjechać. Ja tam miałem wjechać. Ale tu już wjadę, spokojnie, nie ma problemu. Iu. Cyk bokiem. Iu. Ziu. O, prawie się wrąbałem w te kolce, nie będę kłamał. No, ja to chciałem przeskoczyć. No i co ja zrobiłem? A mogę tu zawrócić? Nie, nie mogę zawrócić. No serio. Dobra, weź. Reseta walimy szybkiego. Już myślałem, że znowu na to nie wjadę. 1000 dukaciksów. A jak to się rozwala, to też z tego dukaty wypadają. Okej, warto wiedzieć. O to się już rozwalałem, czy nie? Rozwalałem się. Ale o to już nie. Dobra. Jest chyba za bardzo gonię za tymi dukatami. Ten start jest troszeczkę słaby, ponieważ jest duża szansa. To na tyle słabo skręca, że jest duża szansa, że nie wyrobisz się na tym zakręcie. Albo może to jest tylko moje wrażenie. Nie chciałem się w to wrąbać. Mam wrażenie, że byłem 10 km od tego. Jak tym sterować? To nie skręca. Okej, skakanie uchrania mnie przed obrażeniami.
Chroni mnie przed obrażeniami. Okej. Checkpoint, zgaduję. O, co jest? Tu, tu, tu. Co za... Chory poziom. Trochę za późno się zorientowałem, co się dzieje. Dobra, nie mogę tu walić bumerangami. Już. Słyszeliście, że kliknąłem spację. Dobra, chyba muszę trochę wcześniej to zrobić. Jakoś tak, teraz? No, ledwo się wyrabiam. Dobra. Ty no... No ej, no serio. Wiem, że jestem lama, nie musicie mi tego mówić. To jest... Dobra, to było... Czemu jest mi tak ciężko trafić w odpowiedni moment, żeby skoczyć? Ja nie rozumiem tego akurat. Najwidoczniej na tym czerwonym mam skakać, ale czasami się nie wyrabiam. Okej, jestem gdzieś dalej. Dało się przeskoczyć. Tu, tu, tu. Ale fajny poziom w sumie. No w sumie fajny. Jak zaczyna ci wychodzić. No i nie jest ciekawy. No i nie skoczyłem, bo się zagadałem. Dum, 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 dum. No nie! Przytrzymałem. Muszę skakać też w odpowiednich momentach. Znaczy no... Platformówka, no to chyba to... Może ja zamknę ryj. Po prostu. Wszystkim będzie się żyło lepiej. No i... Halo? Kliknąłem. Jestem pewny, że kliknąłem. Nie, nie, nie. Ja też się zastanawiam, jakim cudem ja w pewnych momentach wjeżdżam pod górę, po tej belce, czy co to jest? Po tej zielonej materii. Du, du, du. Skoczyłem dwa razy przez przypadek.
Okej, udało się. I tym sposobem dojechałem do końca tego jakże arcytrudnego fragmentu. Nie. Już myślałem, że od początku będę tam leciał znowu. What the hell? Okej, dobra, nie rozwaliłem kamienia, ale doskoczyłem przynajmniej i wjechałem na rampę. Okej, to jest wszystko zrobione na styk. Nie mogę ani trochę wcześniej niż przed samą krawędzią skoczyć. Miałem wrażenie, że jestem na krawędzi. Okej, czyli trochę poza krawędzią też mogę być. To jest ostry zakręt. Chciałem na to wjechać bardzo. To było moje marzenie, a oni je zniszczyli. Zniszczyliście mi marzenia. Tu jest to. Okej. Tu od razu odbijać w lewo. Myślałem, że mogę na to wskoczyć. Ale dobra, tam nic nie było przynajmniej. Okej, dało się. Okej. Ju, ju, ju. Tu pominę pierdylion tych dukatów. O nie. Co jest? Nie ta... Zaraz. Co ja miałem zrobić w tamtej sytuacji? Tu się zaczyna problem tego braku... Nie, nie zatrzymuj się, tylko jedź szybciej. Okej, przyspieszać tu muszę. Tak przez drogę. Szybki, wściekły jestem. Zostawcie mnie w spokoju. Co jest? Tego się nie spodziewałem. To jest niezły plot twist. Pominąłem dukaty. Plot twist. Dobra, tu już nie pominąłem. O, myślałem, że muszę skoczyć. Zostaw mnie w spokoju. Chory psycholu. Okej, zaraz tam był... Dobra, koniec poziomu. Definitywnie szalona jazda. Trzymajcie się i do następnego. Ten odcinek jest wystarczająco długi, zaraz nagram kolejny. Trzymajcie się, na razie.